Przygotowaliśmy symulowany pożar, powiedzmy pali się stóg siana, tak? Mamy bardzo fajnego, fajnych strażaków dziwnowskich, którzy będą to gasić, tak? Tak pokrótce.
No i
Witam serdecznie przede wszystkim, witam Dziwnów. E, jakoś sobie chyba radzę, tak mi się wydaje przynajmniej. E, teraz tak naprawdę nie mogę przejść nierozpoznany ulicą. E, jest, jest po prostu to wręcz niemożliwe, ale cieszę się z tego, że e, to zainteresowanie moją osobą przełoży się na, na zainteresowanie łyżwiarstwem szybkim i w ogóle sportem. E, ostatnie sukcesy Polaków, Rafał Majka. Myślę, że mamy duży potencjał, mimo że nie mamy e, obiektów, nie? Ale mamy serce do walki.
Holendrzy cię pokochali czy nienawidzą?
<laughs> Dobre pytanie, trzeba byłoby ich zapytać, ale, ale wydaje mi się, że jeżeli walka jest fair, e, wtedy nikt nie ma do nikogo pretensji. Co prawda e, mina Koena Verweija e, mówiła co innego, ale myślę, że będzie miał okazję się zrewanżować za cztery lata.
Zbyszku, jesteś bardzo młodym sportowcem, właściwie ta sportowa kariera jeszcze przed tobą, a już masz złoty i brązowy medal olimpijski. Co teraz? Co dalej? Jakie twoje plany?
To znaczy chciałbym się przygotować na pewno do następnych Igrzysk Olimpijskich i, i próbować bronić tego złota olimpijskiego. Będzie to bardzo ciężkie, na pewno będzie dużo większa e, presja, ale wierzę, że, że dam radę, będę jeszcze bardziej zmotywowany, bo, bo będę jechał e, właśnie bronić tytułu e, złotego medalisty olimpijskiego.
Ta trzynastka, Artur mówił, że nie jest pechowa, ja powiem więcej. Dziwnów jest dziwny, więc u nas jest po prostu trzynastka szczęśliwa. Ja bym bardzo serdecznie w imieniu własnym, w imieniu Rady Miejskiej, mieszkańców tutaj Dziwnowa i wszystkich turystów chciał jeszcze raz bardzo serdecznie powitać naszą wielką rodzinę olimpijską. Cieszymy się, że są razem z nami. Życzę im tu wspaniałego pobytu, wielu wspaniałych wrażeń, a Państwu również wielu ciekawych spotkań właśnie z nimi. Trzynasty Festiwal Sportu w Dziwnowie uważam za otwarty. Ale Artur, jeszcze nie oddam Ci mikrofonu. Szanowni Państwo, kilka dni temu cieszyliśmy się bardzo ze zwycięstwa Rafała Majki w Tour de Pologne. Ale są wśród nas kolarze, którzy również w tym Tour de Pologne wygrywali. I pięćdziesiąt lat temu w Tour de Pologne zwyciężył Rajmund Zieliński.
Panie Rajmundzie, chciałbym przekazać taką pamiątkową, pamiątkową statuetkę właśnie z tej okazji.
Mm, o, eee. Śpiewasz ze mną? No. Wyrazić to, co czuję. Pomóż mi. Zabrakło. Dobrze, wow. Ciągle potrzebuję pieszczoty i dać tych ust. Ej, wiem, nie jestem święty. Mówią nawet mi drań. O, w życiu mam zakręty, ale wiecie co, mam prośbę. Chcę zobaczyć, jak teraz śpiewacie z całej siły razem z nami. Głośno! Ej, la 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 la. Już nie zmieni mnie nic. Dzisiaj ty, jutro ta. Ej, la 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 la. Miłości tak dużo mam, każdej dać chcę. Ej, la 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 la. Już nie zmieni mnie nic. Dzisiaj ty, jutro ta. Ej, la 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 la. Miłości tak dużo mam, każdy z was da. Ja uwielbiam ją, ona tu jest. Teraz ty. I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo wszyscy w górę! Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Śpiewamy, śpiewamy, no co? Z tej strony. Teraz wy. No było nieźle, to będzie chyba głośniej. Dobra, teraz uwaga. Pomożecie mi? Dawaj. A beze mnie, teraz sami, uwaga, uwaga, gotowi jesteście? Gotowi? Mm. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i ja to dobrze. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość i każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego? I głośno. Niesamowicie, wiesz? Z całej siły.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Uuu, e, teraz ty. O, o, o. Zakrzyczycie mnie? Dacie radę? Dobra, to uwaga. O, o, o. Prawie, prawie było. Ja też się nagram, czekaj. O, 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 o. Jeszcze raz, cały siły, dobra? Gotowi jesteście? Uh.
O, ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Dawaj, dawaj, ta strona, dobra, dobra, tutaj. Jak na stadionie, do góry. Ręce, ręce, ręce. I głośno teraz, uwaga. Tutaj, a tam dalej. Razem z nami, tak? W ten sposób? Dobra, gotowi jesteście? Mhm.